No dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek z pewnością zainteresuje wszystkich fanów dobrego brzmienia, czyli tych, którzy lubią słuchać muzyki na dobrych słuchawkach. Takie trzymam właśnie w tej ręce. To renomowana marka JBL, a oto ich słuchawki bezprzewodowe, czyli takie, które są najmodniejsze na przestrzeni ostatnich lat. Jesteście zainteresowani, co potrafią i jak grają? Bo o tym wszystkim opowiem Wam w dzisiejszym odcinku, czyli musicie go obejrzeć i serdecznie zapraszam. Moi drodzy, marki JBL chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Jest znana praktycznie na całym świecie, znana z tego, że produkuje różnego rodzaju sprzęt grający, a charakteryzuje się ten sprzęt dobrym, naprawdę dobrym brzmieniem. Wyobraźcie sobie, że nie inaczej jest w przypadku tych bezprzewodowych słuchawek. To są słuchawki douszne. Pewnie wiecie, jaka jest różnica pomiędzy słuchawkami dousznymi a dokanałowymi, ale tak na wszelki wypadek przypomnę. Słuchajcie, douszne wkładamy do uszu, prawda? No to to jest <laughs> oczywiste, bo sama nazwa na to wskazuje, ale wkładamy je płytko, nie głęboko. One sobie tutaj elegancko siedzą w naszej małżowince, prawda? I się trzymają. Zobaczcie, naprawdę się trzymają. Natomiast dokanałowe są troszeczkę inaczej zakończone. One mają jeszcze tutaj taką nakładkę i wchodzą głębiej, czyli do naszego usznego kanału. I jaka jest różnica? W zasadzie żadna. Jedni wolą douszne, inni wolą dokanałowe. Ja z tych dousznych jestem bardzo zadowolony. Słuchajcie, charakteryzują się naprawdę bardzo dobrym brzmieniem. Pamiętam, kiedy je sparowałem z telefonem, a możecie sparować z każdym telefonem te słuchaweczki. Nie ma tutaj jakiejś marki, która gra lepiej albo gorzej z tymi słuchawkami. Absolutnie nadają się do wszystkiego. Nadają się nie tylko do słuchania muzyki, bo jeżeli chcecie podłączyć je do telewizora pod warunkiem, że ma Bluetooth, to też możecie to zrobić. Do komputera, do laptopa nie ma z tym żadnego problemu. Mają łączność Bluetooth. Bluetooth 5.0, a więc nowoczesną łączność, która charakteryzuje się dobrą jakością połączenia, dalekim zasięgiem, ale także niskim zużyciem baterii, czyli akumulatorów w tych słuchawkach. Wyobraźcie sobie, że w tych słuchawkach, tych maleństwach jest wbudowany akumulator o pojemności 22 mAh. Ja wiem, że to brzmi tak no mało, 22 mAh. Przyzwyczailiśmy się, że nie wiem, w telefonach to jest tam 5000 mAh albo 50 i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, do tych słuchawek absolutnie taki akumulator wystarczy. Wystarczy, wyobraźcie sobie, do grania przez 5 godzin. Możecie bez przerwy na tych słuchawkach słuchać muzyki, oglądać filmy, co tylko chcecie przez 5 godzin. Natomiast kiedy miną te godziny, które <laughs> spędzicie relaksując się przy ulubionych kawałkach, przy ulubionej muzyce, możecie je naładować oczywiście, a nawet musicie. Jak to zrobić? No od tego tutaj z tą pomocą przychodzi etui. Tak, bo to etui, które ma za zadanie chronić te słuchawki przed zniszczeniem, przed zgubieniem itd., itd., ma fajną klapeczkę, o, na magnesik, więc macie gwarancję, że tutaj nic nie wyleci. Jest lekki opór, kiedy otwieramy i kiedy zamykamy. I teraz jest klik i one są naprawdę bardzo dobrze, zobaczcie, one się same nie otworzą, absolutnie, musicie Wy to zrobić. Kiedy włożycie te słuchawki do tego etui ładującego, one zaczynają się ładować. Wyobraźcie sobie, że dzięki temu etui jesteście w stanie słuchać muzyki przez 25 godzin. Czyli w praktyce to wygląda mniej więcej w ten sposób, że słuchacie, słuchacie. Ja najczęściej, słuchajcie, no nie słucham muzyki przez 5 godzin non-stop, prawda? Czy nie oglądam filmów przez 5 godzin non-stop. Godzinka, dwie. Wiem, że są delikatnie rozładowane, wkładam je do tego etui, one się zaczynają ładować. I summa summarum wychodzi na to, że kiedy wszystkie te godziny policzycie, to wychodzi właśnie 25 godzin. Ale to jeszcze nie wszystko. Ponieważ jeżeli włożycie sobie te słuchawki do etui tylko na 15 minut i wyciągniecie je z powrotem, to będziecie mogli ponownie słuchać muzyki przez godzinę. Przez godzinę. Pięknie zrobione, bardzo ładnie wyglądają. Zgrabne etui mieszczą się w każdej kieszeni, każdych spodni. Ja już o damskiej torebce to nie wspomnę, bo wiecie, że damskie torebki są bardzo, ale to bardzo pojemne. Słuchajcie, teraz tak, mają wbudowany mikrofon. Co nam to daje? Daje nam to możliwość swobodnego rozmawiania przez telefon. Możemy wykorzystać do tego jedną słuchawkę. Nie musicie wkładać, żeby porozmawiać przez telefon, dwóch słuchawek. Właśnie prawą na przykład możecie zatrzymać odtwarzanie muzyki, możecie włączyć odtwarzanie muzyki, zapauzować odtwarzanie muzyki, ale też odebrać połączenie telefoniczne i je też zakończyć. To jest bardzo wygodna opcja. Natomiast jeżeli chodzi o lewą słuchawkę, kiedy będziecie mieli ją w uchu i będziecie sobie słuchać muzyki, to możecie przejść do kolejnego kawałku, albo do poprzedniego, albo do kolejnego, wszystko zależy od Was. Więc pamiętamy, lewa słuchawka do zmieniania kolejnego utworu albo wracania do poprzedniego, prawa słuchawka, odtwarzanie, pauzowanie, stop i rozmowy telefoniczne. Pamiętacie? No to dobrze. I jedziemy dalej. Używanie tych słuchawek jest <laughs> dziecinnie proste, ponieważ sparujecie je ze swoim telefonem, prawda? To żaden problem, żadna filozofia. I kiedy chcecie ich użyć, kiedy chcecie posłuchać muzyki, to po prostu otwieracie etui, wkładacie słuchawki do ucha i one już są podłączone z waszym telefonem. Odpowiada za to usługa Fast Pair od Google. Natomiast jeżeli chodzi o brzmienie, To powiem Wam tak, mega, naprawdę mają mega basy, świetnie brzmią, kapitalnie brzmią. Zresztą JBL, ja mam duże doświadczenie z JBL-ami, z głośnikami, z słuchawkami. W każdym przypadku byłem z nich mega zadowolony, a z tych naprawdę jestem obłędnie zadowolony, ponieważ one mają taką technologię pure bass, czyli to oznacza, że mają naprawdę fajny, soczysty, głęboki bas. Jeżeli ktoś lubi słuchać takich utworów metalowych albo techno, prawda, gdzie ten bas, to łupnięcie basem jest dość mocne, to uważam, że te słuchawki są dla Was absolutnie idealne. Poza tym naprawdę nie są drogie, są ładne, zgrabne, długo trzymają na w pełni naładowanym akumulatorze, mają etui zgrabne, ładne, z możliwością oczywiście ładowania, bo tu jest także wbudowany akumulator. Nie powiedziałem Wam, jaką pojemność ma ten akumulator w tej ładowarce, 410 mAh. Poza tym powiem Wam tak, ja przyznam Wam się do czegoś. Niezbyt długo miałem okazję testować, bawić się tymi słuchawkami, bo moja starsza córka, 11-letnia Mila, natychmiast je przejęła, natychmiast i zaczęła ich używać. I powiedziała jedną ważną rzecz. Tato, musisz mi je kupić, bo one są dużo, ale to dużo lepsze od moich starych słuchawek. Nie będę Wam wymieniał, jakiej marki są jej stare słuchawki, ale to prawda. Jej stare słuchawki były dużo droższe od JBL-i, a grają naprawdę dużo gorzej. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi słuchawkami, bo to, słuchajcie, słuchawki dla boomerów, takich jak ja, prawda, ale także dla młodych, czego dowodem jest moja córka, która <laughs> absolutnie tych słuchawek nie chce mi oddać. No więc jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie dla siebie kupić takie słuchawki albo dla waszego dziecka, to nie ma się nad czym zastanawiać. One naprawdę bardzo dobrze brzmią, mają fajne technologie, nowoczesne technologie. Możecie je kupić oczywiście w sklepach Max Elektro, tych stacjonarnych, mają ich w całym kraju ponad 400, albo przez ich stronę internetową, sklep internetowy www.maxelektro.pl. A ja sobie jeszcze czegoś posłucham. O, tam telefon odłożyłem. No dobra, to włączamy muzyczkę i słuchamy. Powiem Wam tak w tajemnicy. Teraz będą Pink Floydzi. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.